Siema, jestem Marek, mam szesnaście lat. Dzisiaj chciałbym wspólnie z Wami przeprowadzić test mojego kalkulatora pod względem wytrzymałościowym. A Waszym zadaniem będzie napisanie w komentarzach, czy jest on wystarczająco dobry do użytku codziennego. Jeżeli pod tym filmem będzie sto tysięcy łapek w górę, zrobimy sobie drop test iPhone'a osiem. A jeżeli seria Wam się spodoba, zrobimy test iPhone'a X. Zapraszam do oglądania. Zanim przejdziemy do testu wytrzymałościowego, muszę powiedzieć kilka słów o tym urządzeniu. Jak widać, jest to model Superkalkulator Galaxy S sześć, który na rynek wszedł w marcu dwa tysiące piętnastego roku. Zatem jest trochę stary. Posiada trzydzieści dwa gigabajty wbudowanej pamięci, co pozwoli nam na zapisywanie obliczeń. Dodatkowo cena jak na kalkulator jest bardzo przystępna, bo kosztuje zaledwie półtora tysiąca złotych. Po włączeniu ukazuje nam się panel z cyframi, dzięki któremu możemy wykonywać obliczenia. Mam nadzieję, że wyjaśniłem już kwestie dotyczące opisu tego produktu. Teraz przejdźmy do testu właściwego. Na samym początku sprawdźmy, jak kalkulator radzi sobie z sytuacjami, które mogą wydarzyć się na co dzień. Zobaczmy, jak poradzi sobie przy kontakcie z płynami. Włożę teraz kalkulator do naczynia i wleję ekskluzywnej whisky marki Jura. Jak widać, nic się nie stało. Sprawdźmy, jak urządzenie poradzi sobie podczas upadku. Sprawdzę to na trzech różnych wysokościach. W przypadku, gdybym siedział, urządzenie mogłoby wysunąć mi się z dłoni i upaść z wysokości około pół metra. Nic się nie stało. W przypadku wykonywania obliczenia stojąco mógłby upaść mi z wysokości jednego metra. Znowu nic się nie stało. Jeżeli lubicie rzucać swoim kalkulatorem, może on upaść z wysokości dwóch metrów. Niestety już się nie włącza. Po ostatnim teście przynajmniej lampka się pali, ale kalkulator nadal nie działa. Za to może posłużyć jako popielniczka do odgaszenia papierosów. Za chwilę zobaczycie, jak poradzi sobie pod kołami samochodu. Po ostatnim teście wygląda tak. Teraz czas na kolejny. Zobaczymy, jak radzi sobie z naciskiem.
Teraz test z kosiarką. Moi ludzie pozbierali mi elementy kalkulatora. Zobaczcie, co z niego zostało. Dzięki za obejrzenie tego filmu do końca. Przygotowałem dla Was konkurs, w którym możecie wygrać mój drugi kalkulator. Wystarczy napisać kalkulator w komentarzu. Pamiętajcie, że jeżeli pod tym filmem będzie sto tysięcy łapek w górę, zrobię podobny test z iPhone'em osiem i iPhone'em X. Do zobaczenia.